Właściciel bieszczadzkiego gospodarstwa pasiecznego w Manastercu Leszek Krasulak.
Żona Leszka, Irena Krasulak.
Kamil Krasulak, drugi pszczelarz.
Pomysł się wziął, bo całe życie byłem związany z pszczołami, bo ojciec, mój ojciec miał tam pszczoły, ale tak amatorsko. I ten, i zawsze mnie zabierał do, do tej pasieki. Mama pracowała, to jak miał, nie miałem mnie z kim zostawić, no to brał mnie do pasieki. I tak się to zaczęło i tak się przyzwyczaiłem do, do tych pszczół, że postanowiłem założyć pasiekę i, i tak już całe życie z tymi pszczołami jestem związany.
Zamieszkaliśmy tutaj w Manastercu w osiemdziesiątym pierwszym roku, w grudniu, i od tego czasu mąż tutaj założył sobie pasiekę. Najpierw pracował zawodowo na kolei, ale później stwierdził, że ja pójdę do pracy. Znalazłam pracę w leskim przedszkolu, a on zostanie z dziećmi w domu i zajmie się tymi pszczołami bardziej zawodowo.
Dla mnie, dla mnie dostawałem, jak miałem te, te normalne nasze polskie pszczoły, to trzydzieści czterdzieści dziennie tak się dostawało, a miałem pięć razy mniej pszczół.
Mieszkamy tutaj już chyba bodajże ponad trzydzieści lat i powiększa sobie tą pasiekę cały czas. Zajmuje się głównie mąż pszczołami. Zapisał się do Związku Pszczelarzy Zawodowych i od kilku lat już y, y, po prostu pod egidą tego pszczelarza zawodowego tutaj pracuje.
Do pracowni taką ramkę z miodem trzeba naprzód pszczoły strzepać. Co zostają, to się miotełką zgarta. Hmm. Zawód jest bardzo trudny, zwłaszcza w dobie warozy, gdzie jest, to jest dość, dość groźna choroba. No i pszczoły, żeby je utrzymać w dobrej kondycji, trzeba wszystko na czas, wszystkie zabiegi przeprowadzić.
Wiosna to jest właśnie taki okres, kiedy się rozmnaża pszczoły. Zaczyna się od kwietnia do, do czerwca, do końca czerwca, więc y, dzieli się, y, robi się odkłady pszczele, czyli y, dzieli się ul, y, produkuje się matkę albo się ją kupuje, zależy czy, no, czy, czy jak, jak, to, jak to chce. I wtedy pod, poddaje się nową matkę i mamy nowy, nową rodzinkę, która w, w ciągu sezonu dochodzi do siły i można ją już na zimę zazimować. W ten sposób poszerza się wielkość pasieki.
To tak wyglądają mateczniki. Są większe, większe niż komórka pszczela, dużo większe. To są mateczniki. A z tego matka już się wygryzła. O, wyszła z tej komórki. O, wychodzi matka z komórki. O, to rzadkie, rzadkie zjawisko.
Po moim dziadku, jeszcze mój dziadek bardzo dawno temu zrobił ten ul. Jest to ul drewniany wielkopolski na ciepłą zabudowę. Ramki w ogóle w inny sposób, w inny sposób są wkładane. Jedne ramki są ustawione jako gniazdo w ten sposób, a drugie są po prostu na krzyż tego. I wtedy tak się ustawia ramki na zimę, żeby miało cieplej po prostu w ulu. To jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o ten ul. To jest właśnie jedyny ul, który nam został.
Jeżeli jest miód, no to jest praca przy pozyskiwaniu, przywożeniu, wirowaniu tego miodu.
W każdym terenie troszeczkę ten miód jednak się różni smakiem.
I to urządzenie jak się nazywa?
To jest miodarka.
Potem pakuje się na słoiki, etykietkowanie i tak dalej. No i trzeba, jeżeli się ma produkty, to trzeba je sprzedać.
Zacząłem od dwunastu uli. Także jak na tamte czasy to było dość, dość sporo, lata siedemdziesiąte, koniec lat siedemdziesiątych. Zwiększyłem pasiekę do siedemdziesięciu uli i tak ten stan trwał przez następne kilka lat, aż w końcu zacząłem zawodowo się tym zajmować, no i tak doszło teraz, że jest ponad trzysta uli. No i pracuję przy tym i z, i z tego, z tego żyję. Ja zachrypłem, bo w ogóle zacząłem dużo mówić.